We don't want no heroes. We don't want no heroes.
Cześć, z tej strony t_Ropus. Dziś zajmiemy się questem i mały bonusik do sklepu u Torina. Okej, znajdujemy się w przedmieściach Karkahan. Idziemy tak jak ja. Okej. Idziemy do tego ziomeczka, leśniczy z Karkahan. Wybieramy. I musimy zabić 50 szarych wilków. Musimy zabić po prostu 50 szarych wilków. Ja zabiłem do tej pory 18, a więc zaraz do was wrócę, jak zabiję 50 i zabijcie i wróćcie do leśniczego, a ja wam resztę pokażę, więc do zobaczenia. Ok, gdy zabijemy już 50 szarych wilków, wracamy do leśniczego. Pierwsze. Bierzemy kolejnego questa. I teraz musimy powybijać jelenie i po 40. Młody jeleń 40, jeleń 40, silny jeleń 20. Także do zobaczenia, gdy ich zabijemy. Po zabiciu wszystkich jeleni wracamy do naszego leśniczego z Karkahan. Bierzemy ostatnie i mamy rogi jelenia. Nie są unikatowe, więc chyba to nie jest to, o czym myślę. Ale chyba. Wiadomo, nie zawsze musi być to i w tym czasie dobiłem sobie level 17 i to było... O, mam jeszcze misję u Torina. O, jeszcze tu padł.